Jest to przytyk do techniki, która nie działa. Także bicie w rękę, wsadzanie oczów. Okej, moi drodzy, oczywiście druga część filmu. Pierwszy oglądaliście wczoraj, ten oglądacie dzisiaj. Czyli technika ta, która Wam pomoże w parterze. Zobaczcie, mam sytuację dosyć nieciekawą, ponieważ mam pełny dosiad. W pełnym dosiadzie ktoś będzie próbował albo atakować, albo uderzać. Moim zadaniem jest, popatrzcie, zrobić mu niedogodność. I może się zdarzyć, że w pewnym momencie znajdziecie się w takiej sytuacji, że człowiek będzie miał ręce oparte tu, prawda? Ty siedzisz tu i teraz tak, nie możesz się wydostać spod niego, chłop cię trzyma, a ty nie chcesz tam być. Proste. Pamiętasz wczorajszą technikę? Zobacz. Ściągam łokieć do środka, zabieram rękę tą tu. Spójrzcie, pięknie, nie? Łapię chłopa za kurtkę, przyciągam go, blokuję nogę tą, powiem potem dlaczego. Druga noga, druga noga. Zobaczcie, wychodzi do góry i teraz ja mam kontrolę, tak? Mam nadzieję, że to rozumiecie. Jeszcze raz Wam pokażę. Czyli sytuacja po jakichś tam uderzeniach, gdzie się obroniłeś, chłop się musiał oprzeć. Zobaczcie. Wystawiam ręce, dwie, ściągam łokieć do środka, przekładam rapę tu. Ktoś powie, drugą uderzy. Pamiętajcie wczorajszy film? Nie uderzy. Tą nogę przyblokuję, tą nogą się odbijam. Hop, jedziemy. Bardzo łatwo, bez siły. Mogę uderzyć, mogę wykończyć, mogę założyć dźwignię, mogę próbować wstawać i się oddalić. Mogę... Ale, moi drodzy, koledzy, przyjaciele, którzy ćwiczą parter, no już powiedzą i słusznie, no okej, schowałeś, przełożyłeś rękę, złapałeś gościa za bety, albo tu, gdziekolwiek, tu jest lepiej moim zdaniem. Gość jak będzie szedł w tą stronę, a ty nie zblokujesz tej nogi zbyt dobrze, to co chłop zrobi? Wystawi nóżkę, no. No i powiecie, no i mistrzu Grzegorzu, gówno ta twoja technika warta, bo ja próbuję chłopa a chłop mi nóżkę podłożył. Systema też sobie z tym radzi. Zobacz, mam wykluczoną rękę, mam gościa złapanego, podchodzi nóżka, rączka, wędruje na nogę, nóżka wychodzi do góry, hop!
Jest to mocna dźwignia, sorry. Jarek przeżyje, moi drodzy. On tylko tak udaje. Czyli, spójrzcie. Jest ręka tu. Gość ładnie się ustabilizował. Nic tu nie mogę zrobić. Przez jakiś moment pewnie mnie uderzał. Postarałem się go, wychwiać, żeby się oparł. Ręce tu, żeby mi z bani nie założył. Jeśli mogę, lekko klepnij go w czapę. Ściągnij rękę do środka, tak jak przy ścianie. Przełóż tą rękę pod spód. Zobacz, wyeliminuj ją. Złap rękę tu i tą nogę musisz zablokować. Jak nie zablokujesz, to gościa prawo. Wystawi ją, bo chce złapać równowagę. Wtedy tu nie popuszczasz, lekko podnosisz głowę, podnosisz nogę, łapiesz i zobacz, tu, w tym miejscu musisz nogę wyciągnąć bardzo mocno. Druga noga, która jest pod spodem, jest już w dźwigni. Fajnie by było, gdybyś razu wstawał, ale nie ma takiej potrzeby. Zobacz, to jest systema. Możesz kopnąć, możesz kopnąć. I druga noga jest zablokowana, dopóki nie wstaniesz. Także, moi drodzy, jedna technika. Na zewnątrz, spójrzcie, na zewnątrz, czyli zatrzymuję głowę na zewnątrz i tu mogę nakłaść, zrobić co chcę. I ta sama technika działa w parterze. Moi drodzy, chcę, żebyście wiedzieli, które techniki działają, które nie działają. Nie jest to przytyk do żadnego z mistrzów. Personalnie. Jest to przytyk do techniki, która nie działa. Także bicie w rękę, wsadzanie oczów. Aha, dobra. Jeszcze mamy Jarka. Tu, moi drodzy, ten sam człowiek. Mamy dosiad i wsadzenie palców w oczy i odepchnięcie. Moi drodzy, na pokazie, jak Jarek delikatniejszy będzie, to tak. A teraz zobaczcie. Jarek mi chce coś zrobić, a ja będę go odpychał za oczy. Zobaczcie. Widzicie? Normalnym odruchem człowieka, że jak ma oczy, o, ściąga. Nie wierz w takie cuda. Tu nic nie zrobisz. Tu już musisz próbować zmienić pozycję. Jeśli chłop się podeprze rękoma, do środka, zmień rękę, złap za bety, przytul gościa do siebie, podeprzyj nogę, hop, do góry. Jeśli noga wystawiona, tyk, swoja noga, tyk, druga noga zablokowana. Możesz kopnąć, możesz kopnąć, możesz się podnieść, nakłaść i się oddalić. Także moi drodzy, na każdym filmie będę Wam pokazywał różne techniki, które krążą w internecie, a które nie działają. Ale oczywiście nie wierzcie mi na słowo. Sprawdźcie to. Dzięki, do zobaczenia.